Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem w kam- mieście Kampot. Jestem na tutaj terenie Michała z Nakupendy, Marcina i Bartka. Także dogadujemy pewne sprawy, ale żeby to dogadywanie lepszej, lepiej szło, to wyszedłem z trybu sportowego, jak już zauważyliście na poprzednim odcinku. I tutaj zaraz będziemy robić podkład pod nasze negocjacje, rozmowy, jakbyśmy tego nie nazwali. Ważne spotkanie. Dla podwyższenia rangi, dla rozluźnienia atmosfery, Bartek, powiedz, co polałeś.
Co polałem? To jest yy, alkohol z trzciny cukrowej z pieprzem. Czerwonym z La, z La Plantation. I to najprawdopodobniej też będzie robione po Wiem, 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 wiem.
A ty wiesz, że ja do La Plantation dostarczam maszyny?
Tu się wszystko kręci gdzieś w jednym fajnym miejscu, także
Nie może być nic poza naszym obiegiem. I, i za to wypijmy?
tak jest. Musimy pilnować tego wszystkiego.
Tak, a teraz, a później dopiero się podzielimy sprawami już dokładnie między nami.
Zdróweczko.
Żeby wszystko było nasze.
Wszystkiego dobrego. Zdrowie.
Zdrowie. A ja mam pytanie. Dlaczego pan na moim motocyklu się wozisz po dzielnicy? Jakieś panienki się rozglądały za tobą?
Tak, tak, ale nastoletnie. I żona patrzyła.
A wiem?
Co kupiłeś?
Yy, zbiornik na wodę dwa tysiące litrów.
Ten, co mieliśmy, mieliśmy tu go zamontowanego ten wcześniej, a teraz już...
A on tylko wędzicie ten alkohol już na skalę taką przemysłową.
Na dwa tysiące litrów, no.
No, pa, proszę państwa, musimy się dogadać, bo ja muszę umoczyć dzioba w waszym interesie.
Proszę, kluczyk. <laughs> Ułożyć dzioba.
A ja do tego teraz...
Mo- Za to bardzo łatwo można...
Yes, I look for you!
Ee, bardzo łatwo można...
Dobra, nie mówmy już przed kamerami. Okej. Dobra, kupiłem ten motor i nikt nie wie, kto ma dokumenty. Ja raczej nie mam, bo mam tylko wizytówki Pola Pizza, jak ktoś się pyta, co mam w kieszeniach. Chłopaki mówią, że nie mają dokumentów i nie mamy dokumentów. W następnych wywiadach się dowiecie, jak tu się kupuje motoryzację. Po prostu kupujesz, bierzesz dokumenty i jedziesz. Nie przerejestrowujesz. Michał mówi, że jego auto, ta Toyota Rawka A cztery, no nigdy nie była przerejestrowana od pierwszego kupca. Po prostu przekazuje się dokumenty i tyle, nie?
A zadzwoń do nich, może oni...
Nie, nie mamy dokumentów od, aut, od motoru.
Nie, on ci je dał na sto procent. Na sto procent. A ty nie miałeś innej koszulki na sobie z kieszonką?
Nie, właśnie nie. No nie ma dokumentów i tyle. No, no nie, nie miałem.
Ja takie miałem wrażenie, że miałeś koszulkę z kieszonką i sobie tu je wrzuciłeś, nie?
To,
A w samochodzie?
Nie, w samochodzie...
nie wiem.
No może w samochodzie.
No nie wiem. No słuchajcie, dokumenty mają się znaleźć. Albo robię, albo robię gnój i dym.
No to szukaj. <laughs> Co ci powiem, szukaj.
Na YouTubach, na YouTubie będziecie, że kradniecie.
Już was mają o was opinię.
Tu ty, kolbach nie ma, no bo kurwa skąd?
Jak nie będzie dokumentów za minutę, to powiem.
To powiedz. To, po, to co powiesz?
To powiem wszystko.
Powiedz wszystko.
Dokumenty się znalazły, miał je Michał.
<laughs> Miał Michał. Oszczerstwa nieprawda.
Dokumenty się znalazły. Były wzajemne oskarżenia. Dobra, nieważne. Witamina C jest? Jest. Można działać. A macie tu Chińczyków poustawianych? Trzeba się dogadać z Chińczykami.
Tu nie ma Chińczyków.
Za rzeką są.
Wiesz co, tu są Chińczycy, ale oni zajmują się dużymi, dużymi biznesami, a takich drobnych Chińczyków tu nie ma w ogóle.
Są za rzeką.
Yy, I tak i nie, oni okej, oni ogarniają coś, ale to naprawdę to są bardzo duże rzeczy, tak? Czyli budowanie czegoś ogromnego i tak dalej. No jak to Chińczycy, ale nie ma tej średniej klasy chińskiej, tak?
Wywóz śmieci. No dobra, ale przyjdzie, trzeba się, będzie się dogadywanie.
Nie ma, nie ma.
Dobra, słuchaj, yy, yy, wyłączę, wyłączę internet i podasz mi hasło do Wi-Fi.
Nie ma, tu bardziej Khmerzy, tu bardziej Khmerzy rządzą Kambodżą. Jasne do Wi-Fi. Kiszonej kapusty z ogórków?
Dobra, to wszędzie można. Michał, chciałeś coś powiedzieć?
Co chciałem powiedzieć?
Jakiś...
Że tak, chciałem powiedzieć, że Adam jest pierwszą osobą, którą poznałem, która pije wodę z ogórków konserwowych, która została po zjedzeniu ogórku. Nigdy nie poznałem takiej osoby, jest pierwszy na liście.
No dobra, ale gdzie to było? Gdzie to się wydarzyło? To nikt...
To się wydarzyło, jak pierwszy raz mnie odwiedzał w Nakupędzie, już prawie rok temu to będzie, także czas szybko leci, ale to właśnie Adam jest numerem jeden, kto pije wodę z ogórków konserwowych. <laughs>
Przynieśli. No dobra, to zdrowie.
A, jeszcze jedno chciałem powiedzieć, że Adam w trybie sportowym pod wódę wali, <laughs> wali witaminę C na zagrychę.
Aha.
To będzie wycięte.
Nie będzie wycięte, no co ty, to jest zdrowe.
To jest zdrowe.
No, no tak, to już trzy opierdzieliłem. Pod każdy kieliszek jedna tabletka. Psy się bawią, psy się gryzą.
Się bawią.
Wilkołaki. No to. Wilki. Nie psy, wilki to są.
No idź jeść.
Jeść, nie?
Wrzucić coś do pieca, tak. Danuta Grill and Bar.
Słuchaj, to gdzie jest zapasówka?
No u ciebie w kieszeni na pewno, nie? Jest do...
No dobra, zapasówka jest w kieszeni, a ten ma ten, dobra.
Tak, tak, to jest ciekawe, że kluczykiem. Ale sama powiem ci, no jest, jest frajda z tego, nie? Naprawdę.
Jest super frajda, nie?
No.
Pali od pierwszej kopki, nie?
Paliła.
Chyba nie.
Sanie!
Michał, coś przykręcałeś już?
Sanie, sanie!
No nie, no tylko kluczyk, nie?
A paliwo masz tam?
Przekręciłem.
Nie no, paliwo to tankowaliśmy.
To przekręć na ten. No, on ma na rezerwie, no gdzie? Teraz.
Już się zepsuł, nie?
Na środek daj.
Nie, bo środek to jest zamknięte, mówił.
Środek to jest zamknięte!
Dojechał?
Wyłącz to, bo
Dojechał?
Dojechał, dojechał.
zatrzesz olej.
No nie, no tak jest otwarte.
No.
A to co to jest?
I tak jest.
Nie, tak jest
To jest set.
No to weź
No
zamknięte, no proszę
sanie.
kurde, no przeczytaj sobie, proszę cię.
cię.
Tak jest otwarte. Tak jest otwarte, poziomo jest zamknięte.
Czekaj, sanie ci pociągnę.
Nie, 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 nie.
No.
No.
Dobrze mówię? No.
Nie, to sanie to się kręci. Nie. No to chuj, nie działa.
Czekaj, czekaj, a gdzie jest nóż na odpalanie?
No ale nie, no co, to nie, nie idzie ci benzyna.
No to brawo, nie? <laughs>
Pierwszej kopki.
Ale no fajnie się na tym jeździ, to nie powiem, że tak ma takie maszyny.
Czy tam przy tej fabryce nie ma czegoś, wiesz?
Nie, nie, bo to jakieś banany.
Dobra, psy zostają, my idziemy. Pilnują wejścia. Ja później jadę do hotelu i złożę odcinek dla was, ale poprzedni, nie ten.
A próbuj.
No. Już kamieniem w co?
No gdzie kamieniem w psa? Z dala od psa. Ale kopią, wiesz, i uciekają.
No to trzeba kamieniami obrzucać.
No, no ale nie, no to tak, żeby nie trafić. To wystraszyć.
Jak nie trafisz? Jak nie trafisz, to w dupie to ma.
Nie, nie, nie.
A Marcin pojechał moim motocyklem po swoją narzeczoną. Co kupiłeś?
Zbiornik na wodę. dwa tysiące litrów.
Drogi był?
W dobrej cenie. Mniej niż połowę ceny no, rynkowej nowego.
No dobra, ale dorabiasz się na alkoholu bez akcyzy, to cię stać.
Pewnie, że tak.
Fajne ujęcie. No i jest mój motor. To będzie moja pierwsza jazda. No chcę. Dawaj. Jak mam gaz? Nauczysz mnie, nie? Na szybko.
No, no. Wait, wait, I will.
No.
W dół to jest ten, a w górę dwójka. Dobra, siadam i jadę. Możesz mnie nagrywać z mojego.
<laughs> Trochę więcej gazu. I wolno sprzęgło, więcej gazu. Z wiarą.
No mam jedynkę.
Adam, tutaj! Mam nadzieję, że się zmieścisz w bramę. Dobry film będzie. O.
Poczekaj, patrz. Teraz mam na neutralu.
Mhm. Okej, no. Odpalasz.
I jest w dół.
I w górę jedynka, w górę.
W dół, w dół. Pa. Zajebałem w dół teraz. W dół, w dół.
To może ja coś pojebałem.
Tak.
Ale może one w dwie strony działają, wiesz? Bo ja, ja, ja biorę cały czas do góry do piątki.
Nie. To no z dwójki ruszysz.
Ale ja cały czas do góry do piątki dojeżdżam. Już tylko do góry podbijam.
A on ma sześć.
Znaczy do, do, do końca biegów. No nie wiem, no. Jeździć, jeździć.
No kurwa dupki mi się, no kurwa mać. No coś tu jest kurwa, coś może wcisnąłem. Może hamulec się zapiekł.
Pokaż.
Ty.
Nie, nie. Wszystko chyba pokaż, ja zobaczę.
Poczekaj, ale poczekaj, no, no.
No próbuj jeszcze.
Dobra, poczekaj, ja sobie teraz tak. Ja mam neutral, ja wrzucam jedynkę.
No. To nie jest jedynka chyba.
Maybe, you know, try to
Ja dziękuję za pizzę, co ty, nie?
Nie będziesz jadł?
clean it is, is maybe uh, five dollar.
Nie, nie, nie.
A jest szansa, a jest szansa na przykład,
Coś trzeba zjeść.
Nie, co ty, oparzyłem się.
że yy, jest taka szansa,
Co stało?
Akumulator się zepsuł.
bo są takie.
Kopa i niech pochodzi na luzie
No more place for sofa.
I want to put the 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 yes have, but outside, but
pięć minut i odpali. Z prawej strony powinien mieć kopa.
Ma kopa?
stone sofa, uh, stone like chairs, you know.
Ma?
Yeah, but this this what you what you find in Phnom Penh is not for outside.
You have this?
It's broke.
You think?
Pizza wjechała, ja uciekam do hotelu składać dla was odcinek, a później sobie wyjdę sam już na życie nocne.
Yes, it's for you. I don't have pizza.
O, secret.
Kurde, jakie pizze wjeżdżają. Zamiast zamawiać w tym, w, no, Pola Pizza, to oni tu.
Dojechałem do hotelu, tu już byłem z całą ekipą, tak więc siadam, składam film, nawet nie idę do pokoju. Jakąś kawę sobie zamówię i tyle. Słuchajcie, ja już dojechałem do hotelu, składam dla was odcinek i, i tak to się dzieje i coś tam przy okazji nagrywam. Może się jeszcze dzisiaj z chłopakami spotkam, ja jeszcze wyskoczę na miasto, nie wiem jak z nagrywaniem, bo chcę iść do pubów takich, do, do barów, zabawić się. Zobaczymy. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja poszedłem się troszeczkę rozerwać, jak widzicie, ale na spokojnie. Cały czas tryb, można powiedzieć, półsportowy. Zapraszam na kolejne filmy. Do następnego. Pozdrawiam. Cześć!